Cześć, wtorek, godzina 15. <laughs> Dzisiaj specjalny odcinek, edycja, bo nagrywam razem z Bartkiem. <laughs> Spotkałem go w Krakowie. Głównym celem naszego wyjazdu jest koncert Toola już dzisiaj około... O, tutaj też koledzy.
Dokładnie to samo miejsce idziemy, chłopaki.
<laughs>
Bo nas nie widać specjalnie.
Także widzimy dużo osób, którzy właśnie przyjechali w tym samym celu, a mój przyjazd był <laughs> całkiem z przygodami. Generalnie około godziny miał trwać mój przylot, a trwał około 8 godzin, bo była burza w Gdańsku, później przekierowali mnie do Katowic, no i jakoś dopiero później tutaj autobusem o 5 czy 6 rano zlądowałem. Ale generalnie przed chwilą byliśmy w coworkingu sobie popracować. Taki scenariusz wymyśliliśmy, żeby nie tracić dnia pracy. I jutro również właśnie idziemy sobie popracować znowu, więc mimo że koncert w takim głupim trochę terminie, wtorek, to sobie trochę popracujemy. I stwierdziliśmy przed chwilą, że zostaniemy testerami coworkingów. <laughs> Jak ci się podobało?
No, moje wrażenia jak najbardziej pozytywne. Trochę zaskoczony byłem, że mam dobrą kawę. No przynajmniej jak na pierwszy dzień za darmo 3 dobre kawy wypiłem. Dobry internet, wygodne kanapy. Da się pracować.
Nie no, fajnie. Fajnie, fajnie, a jutro prawdopodobnie Bartek już musi jechać do oddziału swojej firmy, a ja przetestuję jakiś inny na pewno. I taka ciekawostka, zazwyczaj we wszystkich coworkingach jest tak, że pierwszy dzień jest za darmo, także <laughs> taka cebulowa porada, więc jak będziecie w jakimś mieście chcieli popracować, to skorzystajcie z niej może.
<laughs> Tak.
No i my już gotowi na koncert, prawie cali na czarno, jaki tu napis Make More Noise i Perfect Circle, który jest związany z tym zespołem, na który idziemy. No, a przed chwilą zjedliśmy zarąbiste żeberka, po prostu naprawdę polecam. To była restauracja Bocanera chyba, także jeśli będziecie mieli okazję kiedyś przyjść do Krakowa, przyjechać, to polecam. Nie, według mnie chyba najlepsze jak dla mnie <laughs> żeberka dotychczas zjedzone. I właśnie odnośnie tego chciałbym powiedzieć, że podróże kształcą, bo takie zajebiste <laughs> żeberka, ale podróże kształcą, bo właśnie też spotyka się fajnych ludzi. I właśnie dużo rozmawiamy z Bartkiem przy okazji o różnych optymalizacjach życia, zwłaszcza diety na przykład i jakichś tam, nie wiem, odcinania się od social mediów i tak dalej. Ale najciekawszą taką rzeczą wydaje mi się jego ostatnie podejście do żywienia, zwane intermittent fasting. I co to jest mniej więcej to intermittent fasting?
Sprawa jest prosta. To nie jest dieta, tylko to jest styl żywienia, który polega na ograniczeniu twojego okna żywieniowego. Ustalasz sobie okno żywieniowe maksymalnie 8-godzinne, w którym jesz, a przez pozostałe na przykład 16 czy 20 godzin doby nie jesz. Wydaje się kuriozalnie proste, ale naprawdę jest skuteczne i uwierzcie mi, ja nie jem przez 16-20 godzin dziennie i wcale głodem nie przymieram.
I to takie wydaje mi się dosyć zbliżone do jakiegoś naturalnego, jak nasi przodkowie, trybu życia, nie?
No bo ludzie kiedyś biegali, upolowali mamuta, nie mieli mamuta, co za nim przez 3 dni biegali, nie jedli, a później się raz najedli i byli najedzeni, tak? To nie jest tak, że człowiek musi jeść 5 posiłków dziennie i obżerać się tam po nie wiadomo ile kalorii.
No. Więc tak tłumacząc z angielskiego, mniej więcej to jest taka głodówka, ale nie głodówka jakby kilkudniowa non-stop, tylko taka...
A jeszcze ja nie lubię słowa głodówka, ale bardziej jest, ale poszczenie jest lepszym takim, że to chodzi tak naprawdę, to nie jest, chodzi głównie o to, że my jesteśmy głodni dlatego, nie dlatego, że odczuwamy głód fizyczny, tylko dlatego, że nasz organizm produkuje hormon głodu, który powoduje, że przypomina nam o tym, żebyśmy zjedli, zanim dopuścimy do głodu fizycznego.
A, poszczenie, no.
I tak naprawdę to, że jesteśmy głodni, wynika z naszych nawyków żywieniowych. Jeżeli te nawyki żywieniowe zmienimy, to jeżeli postanowimy sobie jeść przez 8, 6, 4 czy nawet jeden posiłek dziennie, to organizm się do tego przyzwyczai i będzie nam wydzielał ten hormon głodu wtedy, kiedy mamy te nasze nawyki żywieniowe.
No, także ciekawa sprawa, może spróbuję faktycznie coś takiego.
Ale
Bartek zajada od 11 do 19, tak?
15, 19. Tylko Tomek, ja rzuciłem w 3 miesiące 12 kilo, a ty nie wiesz, co masz robić.
<laughs>
No.
No może właśnie nie ma po co, ale ciekawa koncepcja, chociaż żeby spróbować. Dobra, czekamy na tramwaj, który nas, czy tam autobus, który nas zawiezie prosto pod stadion, pod halę koncertową. Ja już po koncercie, już kolejnego dnia, także emocje opadają. <laughs> I dzisiaj też już, ale bez Bartka, bez kolegi, dołączyłem do jakiegoś coworkingu, znalazłem taki Coworking Rynek 28 się nazywał. Dosłownie na samym rynku. Także zupełnie inny klimat, tak bardziej kameralnie, mniejsza powierzchnia, mniej jakichś może udogodnień takich, na przykład jak troszkę słabsza klimatyzacja, nie aż tak nowocześnie w środku, ale za to przesympatyczni ludzie, zwłaszcza właściciel, który jest chyba z pochodzenia Francuzem. Sporo sobie pogadaliśmy o właśnie różnych tam rzeczach. No i klimat bardzo tu się liczył. Wyszedłem właśnie z pracy, zmierzam do domu i zobaczcie, w jakim miejscu jestem. Jeszcze odnośnie takiej pracy w różnych miejscach. Ostatnio słyszałem, że wiele osób twierdzi, zwłaszcza w jakichś większych firmach, że ciągła zmiana miejsca pracy wpływa na kreatywność i na jakieś tam pobudzenia mózgu nowe, które mogą właśnie zwiększyć naszą kreatywność, produktywność i niektóre firmy podobno nawet zmuszają pracowników, żeby codziennie zmieniały swoje miejsce pracy, żeby, znaczy w obrębie swojej lokalizacji, żeby wymieniały się doświadczenia z nowo zapoznanymi kolegami, poznawali ich problemy. No i właśnie to samo tyczy się takich wyjazdów, takich coworkingów, żeby trochę tu popracować, trochę tam poznać może inne modele pracy, inne style, innych ludzi. No i podobno właśnie jak się tak trochę zmieni otoczenie, to jakaś kreatywność tam wzrasta. No ale to na pewno nie jest dla wszystkich. Ja nie wiem, ja tak co jakiś czas pewnie lubię sobie coś takiego zrobić, ale tak dzień w dzień to jednak wolę taką stabilność, myślę, przebywania w dobrze znanym miejscu. Także no, dla każdego coś miłego. A z takich jeszcze innych plusów poznawania różnych miejsc pracy, nowych lokalizacji, to jest to, że jesteśmy tam całkowicie nieznani na początku i możemy się tak wtopić w tłum. Nikt nam nie będzie zawracał głowy, a w takim znanym środowisku to często koledzy tam zaciągają na kawę, na papieroska <laughs> pewnie, na jakieś piłkarzyki na przykład. To jest też fajne, no ale to zależy właśnie, co chcemy. Ale z takich minusów to w każdym jednak nowym coworkingu zastanym są jakieś inne zasady i reguły. Także na przykład w tym ostatnim wczorajszym to musieliśmy podpisać chyba 15-stronicową umowę, jakiś regulamin, więc <laughs> nie wiedzieliśmy, czy musimy to czytać, czy nie, czy mamy się bać. A tu z kolei to wszystko tak na lajcie było, bezproblemowo.
Więc za każdym razem musimy się trochę nauczyć tego, jak tutaj się pracuje, jakie są zasady i reguły. Także jeśli będziecie chcieli wyjątkowo jakoś pobudzić swoją kreatywność albo skupić się mega na jakimś zadaniu, to polecam, może jedną z metod jest właśnie zmiana miejsca, nawet w obrębie swojego pokoju czy w obrębie swojej firmy. No a jak będziecie w Krakowie, to polecam te dwa miejsca, w których byliśmy. Odezwijcie się, to coś tam jeszcze może więcej o nich opowiem, jak się tam dostać, jakie są szczegółowe reguły. No i co, ja zaraz wracam, tak jak mówiłem, więc miłego następnego tygodnia i trzymajcie się.